Zanim zaczniemy ten materiał, chciałbym Was poinformować, że zaczynam współpracę ze stroną eneba.com. Jest to nowy rynek gier z ponad 3000 produktów i ciągle rozwijającą się biblioteką gier. Eneba.com przynosi najgorętsze oferty na rynku dotyczące dowolnej gry, niezależnie czy jest nowa czy stara. Eneba zapewnia, że klient nie musi się o nic martwić, gdyż ma aktywny support 24/7 i w każdej chwili możesz z nimi porozmawiać i wyjaśnić problem. Zarejestruj się teraz z linku w opisie, aby otrzymać bonus w postaci 1 euro za pierwsze 10 euro, które wydasz. A przy kupnie dowolnej gry użyj kodu KRL, aby otrzymać 3% zniżki. A teraz zapraszam Was do materiału. Co by było, gdyby KFC przejęło kontrolę nad światem? Kentucky Fried Chicken. Ten pan mi chyba kogoś przypomina, tak? Coś kojarzę, ale do końca nie wiem. Okej, drzewko nawet wygląda spoko. Widzę, że mamy tutaj cele. Change focus tree. Ej, czyli jak zdobędziemy Amerykę, to będziemy mieli amerykańskie drzewko. Ładnie. Increase human resources and chicken resources. Ej, halo. Ej, naprawdę? Możemy tutaj produkować chicken meat, potato, Pepsi Cole, burgery możemy nawet produkować, to są chyba czołgi. Mamy jedną dywizję kurczaczka. Nasi generałowie to Kolonel David O. Ej, tutaj możemy pójść w sojusz z Pepsi nawet, a tutaj możemy pójść w komunizm i Leon Trocki albo KGB NKWD. Beria zostaje nowym dowódcą. Nie, no to jak KFC, no to Trocki, prawda? Dobra, zróbmy sobie cele. Jeden dzień, co mi to da? War support i stability plus 50, dziękuję. O, przydadzą nam się militarki, więc zróbmy je od razu po tym. Dobra, udało nam się zrobić fabryki wojskowe. Tutaj dostajemy kory na całą Amerykę. Wow. Zróbmy sobie teraz ten cel. Increase human resource and chicken resource. Zobaczymy, co nam to da. Może te template'y. Family meal, party meal, snack box, dinner box i classic sandwiches. No to coś jest przepięknego po prostu. Możemy nawet przejąć McDonalda, moi drodzy. No to jest coś, co bym chciał zrobić, więc przejmuję McDonalda i Ronald McDonald będzie walczył. No powiem tak, to jest trochę cringe'owe, żeby Ronald McDonald walczył po stronie Trockiego KFC, nie? Aha, czyli mogę przejmować tutaj amerykańskie tereny, jeżeli będę miał wystarczająco chicken meat, czyli naszej po prostu broni. Za 30 tysięcy chicken meata dostanę Ohio i tak dalej. 7 tysięcy. Chicken meat się produkuje dosyć szybko, więc to troszeczkę sobie będę musiał poczekać. Ej, mamy to, mamy 20 tysięcy chicken meatów, klikamy to. Ej, dostaliśmy nawet tereny. Wow, i wreszcie mamy miejsce na budowę większej ilości fabryk wojskowych. Podoba mi się to, że te tereny są moimi korami, więc automatycznie też z nich dostaję manpower, jeżeli jakiś teren po prostu kupię za kurczaki. Kurde, jak na to patrzę z drugiej strony, to wystarczyłoby troszeczkę po prostu poczekać i byłbym w stanie kupić sobie całą Amerykę za kurczaki. Ej, mimo to, że produkuję dywizję, mogę sobie wykupić to za 50 tysięcy. No i cyk, dziękujemy. Dobra, Trocki czy NKWD?
Trocki. Z racji, że mamy już 73 dywizje, wypowiadam wojnę Ameryce. O Boże, uwielbiam to. Ja mam w każdej kurcze blade, no. Znowu, znowu, dwa razy Moody Army pod rząd. To jest niemożliwe po prostu. Niemożliwe. Ej, beka, bo mogę sobie dalej podczas wojny z nimi kupować tereny. Are you serious, że tak się spytam? Naprawdę kupiłem sobie tereny. Będąc w wojnie z Ameryką, kupiłem sobie ich po prostu ziemię. Naprawdę to jest przepiękna modyfikacja. Ja pierdzielę, manpowerek wszystko wskakuje, to mi się oczywiście bardzo podoba. Oj, panie Fried Chicken, przez chwilę mnie pan nawet wystraszył, wie pan? O, wyprodukujemy sobie jeszcze 47 dywizji i będziemy w stanie raczej zniszczyć już Ameryczkę. W sumie mogę te template'y wzmocnić o artylerię i o support equipment. Zobaczymy, co z tego wyjdzie na polu bitwy, nie? Ameryka ma od 13 do 20 dywizji, ja mam 120. Pan Fried Chicken, sądzę, że sobie nawet na pewno tutaj poradzi. Spróbujemy po prostu zalać, dosłownie zalać cały świat naszymi kurczakami. Take me home, KFC, to the place I belong. West Virginia, KFC, take me home, komunizm. <laughs> Ej, to jest naprawdę troszeczkę już, no właśnie. Powiem szczerze, nie wiem, jak mam to nazwać, gdzie się kończy linia tego frontu. Mamy całą Ameryczkę, moi drodzy, cała Ameryczka jest pod naszą kontrolą. Zmieniamy drzewko i mamy amerykańskie drzewko i ja pierdzielę, no możemy sobie normalnie robić amerykańskie drzewko. No prócz tego, bo niestety nie jesteśmy demokratyczni, ale możemy zawsze zrobić na przykład War Department. Proszę was, Chińczycy, nie zaczynajcie żadnej walki z Japonią, błagam. Pick fight with Japan. W momencie, w którym ich atakuje, no świetnie. Mamy to. Mamy cel, wypowiadamy wojnę Chinom, no i tutaj nasze dywizje już płyną bez żadnego problemu. Nasze chickenki powinny być w stanie sobie tutaj poradzić. I zajmujemy szybko Xiamen. Oczywiście zmodyfikowałem tutaj template kurczaków, jakbyście nie wiedzieli, no kurczaki są zrobione w ten sposób i dodałem tylko antitanki, artylerię i w sumie można powiedzieć, że tyle. I no trzeba zacząć jak najszybciej puszować, trzeba zdobyć infrastrukturę, bo będzie ciężko w tych Chinach, jeżeli tego nie zrobimy. Raczej z chińskim wojskiem to my sobie powinniśmy raczej bez problemu poradzić. Okay, wszystkie moje Kentucky Fried Chicken już przybyły. Jeszcze Chiny wypowiedziały wojnę szogunatowi Japonii, nie? No to ma znoni. Tutaj przygotowałem kolejne desanty, one pójdą za... Niektóre to nawet desanty już w sumie poszły, z tego co widzę. Dobra, tutaj moje skretyniałe AI nie ogarnęło, że trzeba bronić portu. Tutaj dalej nie mamy suppliesów, ale porty już się budują, więc za niedługo to wskoczy. No i nie sądziłem, że wojna z Chinami będzie cięższa niż myślałem. Dobra, widzę, że ten desant na plecy Chińczyków to była ostatnia rzecz, która ostatnio mi wyszła w życiu. Dobrze jest, dobra, ruszyło się. Ci już nie mają organizacji, no my też nie mamy. Powiem tak, jakoś to idzie kancerowo, bo kancerowo.
Ale jakoś to do przodu idzie, więc nie ma co narzekać. Trzeba korzystać z tego, co się ma. Chiny stały się kliką z Guangxi. Nie wiem, jakie to ma znaczenie, ale to w sumie nic nie zmieni teraz, ale ja jakbym tak w sumie cały czas atakował prawym przyciskiem myszy, to byłbym w stanie ich wypalić. Ja pierdzielę, ej nie, to jest już... To jest spoko, nie? To jest spoko. Dobra, jakieś tam suppliesy niskie są, bo są, ale nie, tragedii aż takiej nie ma. No Chińczyków moglibyśmy tym spuszować. Jest dobrze, bo Chińczycy skupili się na obronie. Aha, czyli znowu Chiny są Chinami. Nie wnikam już w to. Nie no, dobrze jest. Suppliesów nie mamy, ale jakoś się tutaj powoli, bo powoli, ale jakoś się przebijamy. Chińczycy mają od 90 do 160 dywizji. O, German Rule to Trziato. Okej, czyli Trziato dostało, kurde, Niemcy. Wow. Dobra, czyli to będzie koniec. Dobrze, że z Japończykami udało mi się dogadać. Create Faction. Frakcji nie mogę zrobić, szkoda. Dobra, to będzie już... A, no dobra. Dobrze było. Każdy dostał, co miał dostać. Ja pierdzielę. 3,5 miliona manpowera. Moi drodzy, jedyna opcja, żeby dostać się do Europy, jest poprzez desant na najsłabszą Portugalię. No ma najmniej statków, ma najmniej dywizji, więc że będzie to po prostu najprostszy desant, jaki mogę sobie kiedykolwiek wymarzyć. Płyniemy przez cały świat. Nasze Kentucky Fried Chicken muszą dotrzeć już do Portugalii, więc jest dobrze. Dobra, nasze chickenki wylądowały, no to zdobyć to raczej problem nie będzie. No i chyba cała Portugalia już jest moja, tak można powiedzieć. O, The Empire, okej, nie ma problemu. Gdzie ty dołączyłeś? Też do Francuzów, bardzo dobrze. Bardzo, ale to bardzo dobrze. No, dziękuję. Portugalia. Zobaczymy, jak to wyjdzie w praniu, gdy wypowiemy im wojnę. Czy moje Kentucky Fried Chicken? Ale dobrze jest. Rozlaliśmy się jak chcieliśmy. Nasze budki z Kentucky Fried Chicken są już prawie wszędzie. Dobrze jest. Kentucky Fried Chicken. Mamy milion karabinów. Karabinów. Dobrze, jeszcze dodatkowo 86 dywizji będzie wspierać nasze Kentucky Fried Chicken w Europie. Fakt, że nie idzie to za dobrze, ale w wojnę na wyczerpanie jestem lepszy. Nie mogę pozwolić teraz na przeorganizowanie armii, bo muszę cały czas puszować, nawet gdy nie mam organizacji, nawet gdy equipment leci na łeb na szyję, ponieważ no, po prostu będzie źle, jak się zatrzymam, nie? Będzie bardzo źle. Warplan Gold dziękuję. Teraz robimy przeciwko Włochom. Tutaj powinienem dostawać boosty do Francji, więc powinno być coraz lepiej. Dobra. Teraz jak mamy dominację, to oni powinni cierpieć naprawdę bardzo duże kary, jeżeli chodzi o defensywę. Zaraz zobaczymy. Tak, enemy air superiority to prawie 30%, więc prędzej czy później przejdziemy. O nie, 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 to jest bardzo ważne. Musimy wejść do Francji, bo przez te góry nie damy rady przejść. Proszę wejść wesprzeć. Świetnie. Pięknie. Nationalist Spain kapituluje. Widzę, że tutaj to będzie większym problemem niż podbicie Francji, bo tutaj widzę, jest taki breakthrough i taki wyłom plus suppliesy mi dopisują, że warto by było przenieść kontrolę powietrzną, z tego co mogę zauważyć, zaraz z Iberii nad Francję. Kurde, gdyby tu jest cała francuska armia, idź tutaj, człowieku!
Genuę zajmuj. Geron, jaką Genuę? Tylko jedna dywizja, chłopie. Jest! Jest dobrze. Dobra, czyli to już jest po Francji, moi drodzy. Proszę to zniszczyć jak najszybciej. Kentucky Fried Chicken. Cała dominacja. Dobra, to już jest... Dziękuję. No i to mi się podoba. Szkoda troszeczkę, że Niemcy cierpią i to bardzo strasznie. Bruksela jest już jakąś australijsko czymś tam. Co wy na to, gdyby zrobić desant prosto na Gdańsk? Dobra, przetestujmy to. Dobra, wykonamy teraz, moi drodzy, kontruderzenie po prostu na Gdańsk. O. Tylko muszę dobrze wylądować i wesprzeć tą ofensywę muszę. I teraz, moi drodzy, większość dywizji przekazujemy tutaj. Żeby się pchać w Polskę, jak to jest możliwe. Przełamanie nastąpi kiedyś, wierzę. Znowu multum polskich dywizji tutaj. Wypowiedzenie wojny resztce Niemców będzie najlepsze, co mogę zrobić aktualnie. Rozciągnięcie frontu. Fakt, że mnie to wciągnie w 50 innych wojen, ale jak trzeba, to trzeba, moi drodzy. Outnumbered. Najważniejsze to jest zająć lotnisko, bo tę resztkę niemieckich wojsk to my sobie tutaj przepchamy. Tak, nareszcie, Boże, nareszcie mamy lotnictwo. Buduj mi tutaj maksymalne lotniska. Niemców to powinniśmy pobić, oni mają z 10 dywizji w tym królewcu. Dobrze. Teraz Polacy nie powinni być w stanie ocalić swoich pobratymców. Siły tego pana zmalały. Ojej, dobra, macie atakować w każdym możliwym kierunku. A ci dalej stoją, Defenders of Danzig, nie? Dobra, mamy całe lotnictwo już, moi drodzy. Dobra, to już będzie win. Boże kochany, to już będzie win. Całe lotnictwo w powietrzu. Fried Chicken jednak otworzy swoje budki w Polsce. Naprawdę straty w tej wojnie potężne, powiem szczerze. No i to by było na tyle, moi drodzy. Celem tej kampanii było wprowadzenie budek Kentucky Fried Chicken w Polsce. Mam nadzieję, że materiał wam się podobał. No podbiłbym Sowietów, ale to... Podbicie Sowietów byłoby prostsze niż podbicie Polski, tak szczerze, ze względu na wielkość frontu. To bym naprawdę zrobił w 10 sekund. Lotnictwo mam, dominację mam, więc tyle. Żegnam się z wami, zostawcie łapeczkę. Elo!